O czym zapomniałeś, urządzając swoje wnętrza? Bardzo dużo osób zapomina o podstawowej rzeczy. Pytanie brzmi, gdzie będzie mieszkać mop? Czy przewidziałeś miejsce dla tak ważnej persony w Twoim domu? Oczywiście mowa tutaj o mopie, o odkurzaczu, o wszystkich elementach do sprzątania, o desce do prasowania, o żelazku i tak dalej. Jak to się kończy? No a kończy się to tak, że wykańczamy pięknie mieszkanie. Cudowna, piękna łazienka, wydane kilka tysięcy na płytki i tak dalej. I co dalej? W rogu stoi plastikowy mop. Serio. Albo na przykład szafa z ubraniami, piękne sukienki i tak dalej i nie mamy gdzie wcisnąć e, odkurzacza. Gdzie on zazwyczaj ląduje? W szafie. A dlaczego nie można było pomyśleć o tym wcześniej i przewidzieć szafy właśnie dla takich rzeczy? Warto, jeśli oczywiście jesteś jeszcze przed wykończeniem wnętrz albo masz miejsce, gdzie taką szafę sobie zagospodarować, to z całą pewnością polecam pomyśleć o tym, gdzie Twój mop powinien mieszkać. No gdzieś mieszkać musi, prawda? Pozdrawiam.